Co?
Się.
Weź, nie śpiewaj.
Wyślę ci najlepszą muzę w internecie, która ma zero wyświetleń od pięciu godzin.
<laughs> Wyświetliłeś to i ma zero wyświetleń? Brawo dla ciebie.
No, na serio, ma zero.
No super. I co?
O Boże, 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 Bożenko.
Zaśpiewasz? Weź.
Jura jest.
Weź mi nie śpiewaj tych swoich pioseneczek, bo mnie załamujesz.
O Boże, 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 Bożenko. O Boże, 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 Bożenko.
<laughs> Tak ci, tak ci śpiewają na dobranoc?
Bożenko. Tak. O Boże, Boże, Bożenko. O Boże, Boże, Bożenko. O Boże, Boże, Bożenko. Bożenko. Bożenko.
Sam to wymyśliłeś, czy ktoś...
Dziękuję. Nie trzeba bić braw.
Sam to wymyśliłeś, czy ktoś ci pomagał?
Nie, to jest piosenka, wysłałem ci ją.
<laughs>
Wysłałem ci tą piosenkę. O Boże, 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 Bożenko.
Mam nadzieję, że jest w lepszym wykonaniu niż twoim.
To jest bra- piosenka braci Figo Fagot.
Dobra, więc co? I co? Będzie... I teraz będziesz, mam nadzieję, że nie będziesz mnie męczył przy każdym, wiesz, nagrywamy sobie odcinek informacji, ja ty Boże, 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 Bożenko!
O, dzięki za pomysł. Nie wpadłem na to, ale dzięki. O Boże, Boże, Bożenko, Bożenko. Nagrywamy coś?
Ale co chcesz nagrywać? By Kamil online? <laughs> Zero wyświetleń.
O Bożenkę.
Dobra.
<laughs> Jest hardkorowe, że wyświetliłem to ja, on i ty. To jest hardkorowe. Że nie ma lipy. Wiesz, to jest hardkorowe?
No. No.
Pienia mama jest tak hardkorowa, że nie ma lipy.
Twoja mama? <laughs>
Pienia. Łazi tak po dzielni z baseballem i telefon albo wpierdol.